Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj mówimy kolejnego questa, o którego mnie prosiliście. Jest to zadaj obrażenia bossom. Już tłumaczę tego questa, pamiętajcie jednak, że macie, jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a jeśli wam pomogę, to po prostu zostawcie suba i dajcie o tym znać. Dobra, gdzie znajdziemy te bossy? Znajdziemy je na nowych lokacjach, są to henchmany dokładnie się nazywają. I jest to na rekinie, platformie, agencji, jachcie i grocie. Tutaj mamy tych pomagierów, ale jest taki jeden e, boss, po prostu no jeden taki mobek, który jest dużo mocniejszy, no i nosi on mityczny drop. No i chodzi o to, żeby po prostu zadać mu damage. Ja polecę sobie na rekina, tutaj znajduje się podniebna. Osobiście nie dziwię się w sumie, że dużo osób może mieć problem z tym questem, dlatego że szczerze, jeśli ktoś nie gra dużo w Fortnite'a, no to prawdopodobnie nie ogarnia jeszcze tych bossów, bo jest to nowa mechanika w tym sezonie, więc w sumie wielkie dzięki, że daliście mi znać, żeby nagrać ten filmik, e, bo szczerze dla mnie był łatwy quest, ale zdaję sobie sprawę, że po prostu dla niektórych może tam e, być pewien problem. Dobra, tutaj leci niestety dużo osób, ale postaram się pokazać wam tego bossa, jak on wygląda, żebyście mogli po prostu zrobić sobie tego questika. Tutaj nie musimy go zabijać ani nic w tym stylu, tylko zadać mu damage, więc jest to duże ułatwienie, bo możemy zrobić to na parę razy, czyli zadać nawet po sto damage'a e, i tak na easy sobie to zrobimy. Dobra, o tutaj jest gościu. Sobie tutaj problem będzie to, że dużo osób jest i trzeba będzie szybko to zrobić, jak się uda. Proszę nie strzelać. Dobra, ja sobie dropię w dół. Boss prawdopodobnie znajduje się gdzieś na dole. O, to jest boss, jak widzicie, to jest boss. I musimy po prostu go sobie zabić. Niestety ktoś mnie zabił. Boss to jest właśnie ta podniebna, co z mitycznym skarem biega. Niestety nie udało mi się tak dobrze tego pokazać, ale myślę, że widzieliście, to jest właśnie ten skin w czapeczce. Na każdej lokacji jest inny skin. Tutaj mamy T N T na platformie. Na grocie mamy, e, nie pamiętam co, na jachcie mamy kota miał miał, a na agencji mamy Midasa. Także to są właśnie te lokacje, na każdej właśnie jest boss i łatwo można sobie zrobić tego questika. Jakiś protip ode mnie, jeśli na przykład leci wam bus właśnie tak w tą stronę czy coś, to lećcie na takie bardziej oddalone e, lokacje, czyli jacht, jacht platforma, bo prawdopodobnie nikt po prostu tam nie poleci. Bardzo często tak jest, także tak to wygląda. Ewentualnie możecie próbować tam na arenie, bo na arenie troszeczkę mniej osób, wydaje mi się, że lata na te nowe lokacje. E, I to chyba tyle, także jeśli wam mogłem, pamiętajcie, żeby dać znać. No ja już żegnam, nie przedłużam. Trzymajcie się następnego. Yo!